Tego. Pan z wami. Liturgia Kościoła dziesiątego i jedenastego wieku, gdzie został mnichem benedyktyńskim na prośbę króla Bolesława Chrobrego i cesarza Ottona trzeciego rozpoczął pracę misyjną na terenach zachodniosłowiańskich. W tysiąc czwartym roku został arcybiskupem terenów misyjnych. Z towarzyszami poniósł śmierć męczeńską w tysiąc dziewiątym roku. Za przyczyną świętej Ewangelia dotarła do wszystkich. W następujących intencjach. Ja w intencji świętej pamięci Reginy Subotkiewicz, już w dziesiątej mszy świętej według zwyczaju pomorskiego, gdzie prosimy dla niej o Boże miłosierdzie, pokój jej duszy i radość do życia wiecznego. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, Brunon biskup i męczennik przelał krew na naszych ziemiach, głosząc na Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. O, jak są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twój Bóg zaczął królować. Głos, Twoi strażnicy podnoszą głos, razem wznoszą okrzyki radosne, bo oglądają na własne oczy powrót Pana na Syjon. Zabrzmijcie radosnym śpiewem, wszystkie ruiny Jeruzalem, bo Pan pocieszył swój lud, odkupił Jeruzalem. Pan obnażył już swe ramię święte na oczach wszystkich narodów i wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie naszego Boga. Oto Słowo Boże.
Głoście cześć Pana wśród wszystkich narodów. Głoście cześć Pana wśród wszystkich narodów. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewaj imię, każdego dnia śpiewajcie Jego zbawienie. Głoście cześć Pana wśród wszystkich narodów. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów. Przed Nim kroczą majestat i piękno, a potęga i blask Jego przybytku. Głoście cześć Pana wśród wszystkich narodów. Oddajcie Panu rodziny narodów, oddajcie chwałę i uznajcie Jego potęgę. Oddajcie na Jego dziedzińce. Głoście cześć Pana narodów. Alleluja, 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 Alleluja. Ja was wybrałem ze świata, abyście szli owoc przynosili i aby trwał wasz owoc. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Pan z wami. Słowa Jezus powiedział do swoich: ja zachowałem przykazania Ojca mego i w Jego miłości. Wam powiedziałem, aby radość moja w was była.
Nikt nie ma większego, przekazuje. Już was nie nazywam, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Ja was wybrałem i przeznaczyłem was, i by owoc wasz trwał. Wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, słyszy niejednokrotnie łóżki, który nam